Poco F2 Pro to najnowszy flagowiec ze stajni Xiaomi. Dzięki usunięciu kilku bajerów dostajemy jednego z aktualnie najtańszych telefonów najwyższej półki. Ale zacznijmy od pudełka. Smartfon przychodzi w czarnym, minimalistycznym pudełku z logo marki, a w środku wita nas kluczyk do tacki SIM, papierologia, etui, które jest po bokach gumowe, a od spodu twarde, plastikowe. Dalej mamy sam telefon. Też lubicie te pierwsze rozpakowanie i rozrywanie folii? Smartfon nam się uruchamia, a my dalej mamy jeszcze w zestawie kabel USB-C i ładowarkę z szybkim ładowaniem. Na froncie widzimy ekran z minimalnymi ramkami, bez żadnych wcięć. Pod ekranem ukryty jest czytnik linii papilarnych. Na prawej stronie znajdziemy przyciski głośności oraz przycisk blokady w wyróżniającym się czerwonym kolorze. Lewa strona jest pusta, góra skrywa wysuwaną kamerkę do selfie, czujnik podczerwieni do sterowania urządzeniami multimedialnymi oraz wejście jack na słuchawki. Na spodzie znajdziemy tackę SIM, która jest dwustronna, dosyć nietypowe rozwiązanie, pierwszy raz widzę, żeby kartę umieszczać po obu stronach. Tacka ma też czerwoną gumkę, co powinno zabezpieczać telefon przed zalaniem. Po włożeniu karty mamy taki klik, który zapobiega jej wypadaniu podczas wkładania. Dalej jest wejście USB-C oraz pojedynczy głośnik. Tył skrywa przed nami 4 aparaty oraz logo Poco. Ja wybrałem wersję Neon Blue. Po szybkiej konfiguracji wita nas ekran główny nakładki Poco. Jest ona trochę inna niż zwykłe MIUI, a najważniejszą różnicą jest to, że mamy szufladę z aplikacjami. Telefon już po chwili zabawy pokazuje, że zastosowano w nim najwydajniejsze podzespoły. Ekran 6,67 cala Super AMOLED to najlepsze, co mogło spotkać następcę Poco F1, bo we wcześniejszej wersji był zwykły IPS. No i małe ramki oraz brak wcięć zdecydowanie na plus. Telefon będzie dobrym wyborem dla zwolenników prostych ekranów. Nie mamy tutaj żadnych zagięć, chociaż przez to, że ekran nie jest zagięty jak w Mi 10, przynajmniej na początku wydaje się być większy i grubszy. Kolory, barwa, jasność minimalna jak i maksymalna są na odpowiednim poziomie. Szkoda, że nie dostajemy odświeżania 90 Hz, a tylko 60. Za wydajność odpowiada tutaj Snapdragon 865 razem z 6 GB RAM i 128 GB pamięci lub 8 GB RAM i 256 GB pamięci dla użytkownika. Dodatkowo producent, tak jak w poprzedniej wersji, wyposażył smartfon w specjalny system chłodzenia. I od konfiguracji, kiedy wszystko się pobierało, po zagraniu w kilka gierek nie miałem spadków wydajności ani też problemów z grzaniem się. Wszystko działa płynnie i nawet mam wrażenie, że lepiej niż na Mi 10, ale to będę jeszcze musiał dokładnie sprawdzić.
Wyspa z aparatami na tyle wygląda moim zdaniem intrygująco. W porównaniu do kwadratowych lub podłużnych ta jest okrągła. Mamy tu 4 aparaty, matryca główna 64 megapiksele Sony IMX 686, taka sama jak w Mi Note 10 Lite, aparat szerokokątny 13 megapikseli, trzeci tele 5 megapikseli oraz czwarty odpowiadający za pomiar głębi 2 megapiksele. Pod nimi mamy jeszcze potrójną diodę doświetlającą LED. A jak wyglądają zdjęcia, właśnie widzicie.
So you know it's good.
It's quite pungent.
Oh, yeah.
It stings the nostrils. In a good way.
Yeah.
Brian, I'm going to be honest with you, that smells like pure gasoline.
60% of the time, it works every time.
That doesn't make sense.
W dobrych warunkach jest naprawdę dobrze. W pełnej recenzji postaram się porównać ten aparat do aparatu z Mi 10. Teraz jeszcze możecie zobaczyć aparat selfie 20 megapikseli. W trybie portretowym ładnie odcina tło. Wideo nagramy nawet w 8K i 30 klatkach na sekundę, ale to raczej jest tylko bajer, a lepiej nagrywać po prostu w 4K. Jeżeli chodzi o audio, niestety nie mamy tutaj dwóch głośników stereo, tylko ten jeden na dole, ale gra on przyzwoicie, a co dla niektórych osób jest ważne, mamy wejście jack 3,5 mm. Chociaż nie wiem, czy jest jeszcze wielu zwolenników słuchania muzyki na słuchawkach, na kablu, dajcie znać o tym w komentarzu, jakich słuchawek używacie. No i na słuchawkach jest za to bardzo dobrze dzięki zaawansowanym przetwornikom muzycznym. Bateria 4700 mAh z obsługą ładowania Quick Charge 4+, bez problemu powinna zapewnić cały intensywny dzień pracy, a może i energii starczy na kolejny. Ja telefonu używam jeszcze zbyt krótko, aby móc to ocenić, na pewno coś więcej będę mógł powiedzieć w pełnej recenzji. W kwestii łączności mamy wszystko, co potrzeba, a względem poprzednika trzeba zwrócić uwagę, że Poco F2 dostał NFC. Z ważniejszych cech, które zauważyłem po pierwszym uruchomieniu, skaner linii papilarnych jest niezwykle szybki, no i haptyczne wibracje są bardzo przyjemne. Podsumowując, ja biorę się za testy tego smartfona. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie, abym coś sprawdził, to piszcie śmiało. Postaram się jak najwięcej umieścić w pełnej recenzji. Na pierwszy rzut oka telefon bardzo mi się spodobał i jego wygląd, i jego wydajność. Cięcia, które tutaj mamy, nie są mocno bolesne, a dostajemy o 1000 zł tańszego flagowca w porównaniu do serii Mi.
Ekran bez ramek jest idealny do oglądania YouTube'a, seriali i grania w gry. Tak jak mówiłem wcześniej, szkoda, że nie mamy tutaj chociaż tych 90 Hz, ale gdzieś te cięcia musiały wystąpić. Co potrafi aparat, jeszcze zobaczymy. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. A wy, co sądzicie o pocophone f2? Czekam na wasze komentarze. Standardowo przypominam o zostawieniu łapki w górę pod materiałem oraz o subskrybowaniu z dzwoneczkiem. Do następnego, cześć!